Lufa, kochani, biały bocian limoncello. O, to już nie wystarczy po polsku powiedzieć, po prostu cytrynówka. Nowość w Biedronce 23,99 za pół litra, moc 28%. Butelka typowo boćkowa, szata troszkę śródziemnomorska, ale taka plastikowa. Sprawdzamy zawartość. Niespecjalnie dobrze się to otwiera. W aromacie nie ma tutaj za dużo, wydaje mi się, czystych cytryn. Niestety, ale trąci koncentratem. Smak jest słodka, jest mocna, niestety jest troszkę ostra, brak jej łagodności. Ma delikatną nutkę goryczy, jak powinno być przy limoncello, ale niespecjalnie. Finish troszeczkę jest piekący. Po wypiciu całej butelki kac murowany, ale przy tej promocyjnej cenie znajdzie swoich amatorów. Daleko jej do wybitnych pierwowzorów prosto z Włoch. Jak to pić? No cóż, producent nie daje żadnych wskazówek. Ja ewentualnie spróbowałem tego z tonikiem, a już niedługo limoncello od Bociana sprawdzimy sobie w oryginalnym włoskim limoncello szpryc.